Dzisiaj zapraszam na test trzech radiotelefonów CB radia, PMR-ki, radia krótkofalarskiego. CB będzie w dwóch odsłonach, ręcznej i samochodowej. Ten film nagrywam dzięki pomocy Pawła SQ7PWL, który będzie po drugiej stronie Kielc. Pokażę Wam na mapie, jaka dzieli nas odległość, jakie jest ukształtowanie terenu i będziemy testować łączność. Ja wsiadłem właśnie do samochodu, no i jadę na miejsce. Paweł, Paweł, czy mnie słyszysz? Paweł, Paweł. Wołam Pawła, który jest w Kielcach, około 10 km widoczność anteny. Ja później ją napiszę i pokażę, jaki to jest, jaka to jest odległość i jakie ukształtowanie terenu. On mnie nie słyszy na antenie ręcznej, zatem podłączę antenę samochodową. Paweł, Paweł, czy mnie słyszysz?
Q7S, Q7 PWL.
No jestem, jestem. Pawle, słyszysz mnie? SQ7PWL, SQ7SE. No powiem Wam, że słyszałem Pawła przez chwilę.
Q7S, Q7.
Ciekawe. Paweł z ręcznej anteny do mnie, a ja z samochodowej i on mnie nie słyszy. Dziwna sprawa.
Q7S, Q7 PWL.
Ponieważ Paweł nie słyszał mnie z anteny z ręcznego radia CB, to przełączam się na samochodowe i spróbuję go zawołać.
Q7S, Q7 PWL.
No, słyszysz mnie, Pawle?
Bardzo słabiutko, bardzo w szumach się słyszę, ledwie jestem słyszalny.
No to dziwne to jest właśnie, nie wiem dlaczego tak jest. Wiesz co, ja cię słyszę na, zaraz spojrzę, na 4 kreski mi się tu pojawiają, a ile to jest S-ów? Chyba 4 S-y właśnie to są. Wiesz co, ja jeszcze spróbuję antenę postawić na środku dachu, bo w tej chwili mam na końcu dachu i zobaczymy, czy to coś zmieni, ok?
Dobrze, zrozumiałem końcówkę, że stawiasz na środku dachu. Ja to też się trochę przesunę w inne miejsce, bo zauważyłem, jak zacząłem się kręcić po okolicy, to trochę lepszy jest sygnał.
Dobra, no to zwołam za minutkę.
Do minuty, Paweł. Wiesz co, teraz się słyszę gorzej niż przedtem. Chyba że jeszcze trochę przesunę w poprzednie miejsce i spróbuję jeszcze raz.
Do siódemki, do trójki szło, tak jestem tam z tyłu.
Wiesz co, ktoś tu inny się odzywa, to nie ja byłem.
No właśnie.
To wrzuciłbyś tam pół tonu chociaż.
Paweł, jak mnie słyszysz, to przejdź na 21 kanał, 21.
Dobrze, na 21 przechodzę.
No jestem, wiesz co, okazało się, że tam ktoś jeszcze rozmawiał, ja go słyszałem słabo, a ty myślałeś, że to ja chyba.
Tak. Też słyszałem w szumach bardzo ciszy, ale
Wiesz co, Paweł, jeszcze chwila, bo tutaj ja jestem koło obwodnicy i mi przebija z 19 jakiś kierowca, który jest blisko i całkowicie on tutaj zakłóca ten kanał. To może przejdźmy na 40 kanał, 4.0.
Dobra, kanał 4.0 przechodzę.
No jestem, Pawle, słyszysz mnie?
Tak, słyszę cię.
No ja cię tutaj słyszę na 2 S-y. Z tego wynika, że ta antena albo twoja, albo moja jest lepiej zestrojona na środek pasma. Możemy jeszcze spróbować na pierwszym kanale. To jest drugi koniec pasma.
Dobra, to spróbujmy na pierwszym kanale.
To idę na jeden. No jestem, Pawle, słyszycie? Tutaj 4 S-y, tutaj 4 S-y.
No ja chyba też trochę cię słyszę wyraźniej. Ale cały czas muszę ci powiedzieć, że w dużych szumach cię słyszę.
No to powiem Ci, że jestem zaskoczony, bo jak na CB Radio to nie jest jakaś wielka odległość. No a w zasadzie nie ma jakichś większych przeszkód między nami, bo no ja jeszcze sprawdzę, ale to jest taka prawie że widoczność. No ja jestem na jednej górce po jednej stronie Kielca, ty po drugiej. Wiesz co, ja jeszcze może spróbuję tą antenę 5-metrową przykręcić. Zobaczymy, czy będzie jakaś różnica, ok?
Wiesz co, poczekaj, zróbmy jeszcze jedną rzecz. Jakbyś mógł zmienić modulację na FM. Jestem ciekaw, czy to właśnie może po prostu tak na AM jest słychać, a na FM byłoby inaczej.
A no pewnie, na FM-ie powinno być zdecydowanie lepiej. Dobra, przechodzę na FM. No jestem, jak mnie słyszysz?
No, lepiej się słyszę, zdecydowanie lepiej.
No tu są mniejsze szumy. Zdecydowanie, u mnie też lepiej. SQ7 PWL, SQ7 SE, Pawle, słyszysz mnie?
7 P, 7 PWL, tak, słyszycie?
No, to ja ciebie też na 4S-y, jest całkiem nieźle. To teraz spróbuję podpiąć tą 5-metrową antenę, zobaczymy, czy będzie jakaś różnica, ok?
Wiesz co, może ja jeszcze spróbuję z twoją anteną to zmienię na tą drugą elastyczną. Zobaczymy, ile gorzej cię będę słyszał, okej?
Okej, tylko wiesz co, coś mi się tu wydaje, że coś się dzieje albo u ciebie, albo u mnie, bo z czas jak mówisz, to cię słychać coraz ciszej, więc albo tobie pada bateria, albo mnie.
No, u mnie pokazuje pełną baterię, więc nie wiem, nie wiem.
No to może u mnie rzeczywiście coś się dzieje. Dobra, zmień tą antenę i wołaj mnie.
SQ7S, PWL.
No słabiej teraz, słabiej, to znaczy, jeszcze raz powiedz.
SQ7S, PWL, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
To znaczy, wiesz co, właśnie chyba u mnie coś jest nie tak z baterią, bo wychodzisz też na 4S-y, dokładnie tak samo, ale tak jakby cichsza modulacja była.
No, nie wiem, szczerze mówiąc, ta antena jest krótsza, więc to powinno być gorzej słychać zdecydowanie, ale nie wiem, jak jest. Bo ty jesteś na tym ręcznym cały czas, tak?
Wiesz co, a spróbujmy przejść na AM z powrotem.
Dobra, przechodzimy na M.
No jestem, jak teraz?
7S, PWR.
No tutaj lepiej, tutaj jest lepiej, to znaczy S-owo jest mniej, bo jest 2S skaczące do 4, ale modulacja jest lepsza, więc nie wiem, czy to jest kwestia modulacji, czy ona spada na FM-ie, bo po prostu cichłeś na tym FM-ie, jak mówiłeś. W miarę mówienia coraz ciszej cię było słychać. A gdyby to była u mnie bateria, no to w czasie nadawania by mi padała, bo w czasie nadawania radio jednak dużo więcej zużywa energii niż podczas odbioru.
No to wychodzi na to, że to u mnie coś chyba czytelnie w takim razie, ale jak tak patrzę w ten modeli, to cały czas jest na maksie, więc nie wiem, nie wiem.
No dobra, a przełącz się teraz z powrotem na tamtą antenę, bo teraz miałeś tą krótką, tak?
Tak, teraz mam tą średnią długości, tą elastyczną, 50 cm.
Jeszcze możemy sprawdzić PMR-kę, jak chcesz, czy w ogóle cokolwiek się uda zrobić.
No jestem ciekaw, czy uda się. No to ja do PMR wyciągnę kanał trzeci proponuję.
No dobra, to wiesz co, to może pierwszy kanał PMR, ok?
Jeszcze raz, który kanał?
Pierwszy, kanał pierwszy, jeden. Paweł, Paweł, SQ7PWL. Okazuje się, że Paweł mnie słyszał na tym.
PWL.
O! SQ7PWL, SQ7SE. Paweł, Paweł, czy mnie słyszysz? Ja cię słyszałem.
Muszę otworzyć Questa, a wtedy czytelnie, w szumach, ale czytelnie.
No to ja cię całkiem nieźle słyszę. Wiesz co, ja spróbuję się tu przejść z tym radiem. Być może to zależy od miejsca, ja stoję koło samochodu. Może on jakoś troszkę tłumi ten sygnał. Odejdę trochę dalej. No teraz mnie lepiej słyszysz może?
Więc Cały czas tak dobrze się słyszałem, no ale chyba dobrze.
No ja cię słyszę przez squelcha, czyli przebijasz się przez squelcha. Co prawda troszkę przerywa, ale całkowicie jesteś czytelny.
No, teraz nie cisnąłem słońca i przebijałeś, otwierałeś radio, cała relacja była otwarta, bez przerywań.
No to super, to super. Ja odszedłem od samochodu na jakieś, nie wiem, 10 metrów i od ekranów dźwiękochłonnych, które tu są i może mogły troszeczkę jakby oddziaływać na to radio. No ale to jestem zaskoczony, że PMR-ka tutaj tak ładnie działa przy tak małej mocy, a takiej dużej odległości.
No w sumie ja gdzieś intuicyjnie zakładałem, że te CB będą działały lepiej niż PMR-ka, ale no zaskoczony jestem, bo słyszymy cię całkiem dobrze.
No to fajnie, kurczę, ja też jestem zaskoczony, bo myślałem, że CB będzie lepsze, bo większa moc, niższa częstotliwość, a mniej podatna na jakby przeszkody terenowe i na zakłócenia, a tutaj jednak PMR-ka wygrała. No jestem w szoku. Dobrze, dobrze, dobrze.
Wiesz co, mi się wydaje, że lepiej by pewnie było CB, gdybyśmy byli bliżej gruntu. Ja tutaj pewnie mam więc się słyszę bardzo dobrze. Gorzej by było, dużo gorzej by było, jakbyśmy szli między domu.
To nagram sobie jeszcze tylko na koniec, jak się słyszymy na zwykłym radiu ręcznym na 2 metry i 70 cm. Dobra, odezwę się za minutkę.
Ja w tym momencie mi ucięło.
A, chyba za bardzo się ruszałem. Odezwę się jeszcze na zwykłym radiu 2 metry i 70 cm. Najpierw na 70 cm się odezwę, ok?
Dobra, 170 cm się
SQ7 PWL, SQ7 SE.
S7S, S7 PWL.
No tutaj to jest luksus w ogóle. <laughs> Najlepsze z tego wszystkiego.
No, zdecydowanie, zdecydowanie. PMR-ki było czytelnie, ale no ten głos był taki trochę jednak szumowy. To jest bardzo wyraźne.
No dobra, to jeszcze możemy dla porównania na 2 metry. Tam trochę gorzej będzie z tego, co pamiętałem, jak na początku wołałeś. Ale przejdźmy na 145 500 teraz.
Dobra, przechodzę.
SQ7 PWL, SQ7 SE.
S7S, S7 PWL.
No nie, widzisz, okazuje się, że też całkiem super tutaj jest. Czyli jest ok, jest ok.
Nie, no ja też nadaję z tej ręcznej, najkrótszej fabrycznej, którą mam i właśnie słyszę bardzo, bardzo dobrze.
No to u mnie dokładnie to samo. Fabryczna antena, radio. O, wiesz co, jeszcze możemy zrobić jedną próbę. Zejść na niższą moc teraz. U mnie to będzie chyba 1 W jakoś tak, jeśli dobrze pamiętam. I zobaczymy, czy się będziemy słyszeć.
Schodzę z mocą, tylko muszę znaleźć to w ustawieniach, bo nigdy tego nie robiłem.
SQ7PWL, SQ7SE, ja jestem teraz na najniższej mocy, no i czekam, aż będziesz gotowy.
SQ7S, PWL, też właśnie zmieniłem sobie moc na najniższą. Nie wiem, to chyba też jest 1,2. Czy mnie słyszysz?
No, troszkę więcej szumów, ale czytelność jest 5,5.
No tak, to u mnie tak samo. Troszkę więcej szumów, jakieś przestroje źle słychać, ale generalnie bardzo dobrze jest słyszalny i czytelny.
To jeszcze możemy ewentualnie na 70 cm na mniejszej mocy spróbować.
Dobra, przechodzę na 70 cm. SQ7S, PWL.
SQ7PWL, SQ7SE, no i jak u mnie tak samo jak na 2 metrach, czyli jesteś w lekkich szumach, ale 100% czytelność.
Analogicznie, tak samo. Lekkie szumy, większe niż przy wyższej mocy, ale czytelność bezproblemowa.
No to dobra, to jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za testy, za łączność i za pomoc w przygotowaniu filmu. Pozdrawiam.
Również dziękuję za zabawę, pozdrawiam.
No, trzymaj się, cześć. No to czas na podsumowanie. Wypróbowałem ręczne CB, samochodowe CB, PMR-kę i na końcu radio na 2 metry i 70 cm krótkofalarskie. No i zgodnie chyba z wszystkimi przewidywaniami najlepiej wypadło to ostatnie, ale zaskakująco dobrze wypadła PMR-ka. Dzięki za oglądanie. Piszcie, co myślicie, jakie testy jeszcze chcielibyście obejrzeć. A ja oczywiście już szykuję kolejny film. Do zobaczenia, dzięki za oglądanie, cześć.